Dzień dobry, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Volpe, a to jest kolejny stream <laughs> z mega kampanii. Nareszcie, moi drodzy, wracamy. Troszkę się stęskniłem, muszę przyznać. Oczywiście standardowo powiadomienie. Wybaczcie mi na chwilę. Muszę je sobie włączyć, ogarniemy sobie czat. W ogóle widzieliście moje nowe profilowe? Jest fajne, jest takie kreskówkowe, podoba mi się. Muszę przyznać, że mi się podoba. Ponieważ tamte było, co prawda, że tak powiem, bardziej dokładne, aczkolwiek nie było moje, to znaczy nie było autorskie. Znaczy kiedyś mi zrobił widz tamte poprzednie, ja się ucieszyłem, ale potem mi ten widz w tajemnicy powiedział, znaczy po jakimś czasie, chyba po roku posiadania tego profilowego, mi powiedział, że on to zdjęcie zwalił z Google'a. Ja się cały czas bałem, że mi kiedyś ktoś wywali się o roszczenia, więc stwierdziłem, że czas to zmienić. Także jest fajne profilowe. Mi się podoba. Mi się podoba. Jest inne, trzeba się przyzwyczaić. Dziękuję Szamponowi. Prawdopodobnie tego nie ogląda, ale mój dobry znajomy Szampon takie właśnie mi narysował. Jest takim początkującym rysownikiem, także bardzo go pozdrawiam i bardzo dziękuję. Witam Natalię, witam Cara, witam Marcela, witam Flokiego, witam Anteloniego, Koksa, Janusa, Magdę, witam, witam, witam. Ja już pisałem o profilowym I know, I know boy. Dobra, przyjrzyjmy się. Na poprzednim streamie bodajże zmarł Justynian, apostoł, i rządzimy teraz jako jego syn, czyli Basileus Aleksandros III tego imienia, który jest szarą eminencją. No ma on wadę stopy. Jest on dość tępy. Jest on za to towarzyski, cyniczny oraz hojny. Także no takie trochę dziwne cechy trzeba przyznać, połączone, ale czemu nie? No. I to tyle póki co. Tak mi się wydaje. Kiedy on zaczął rządzić? Kiedy zmarł? Aha, przed chwilą. Dobra, dobra. Właśnie. Dopiero co nasz władca objął rządy. Tak, faktycznie. Przypominam, że nasz ojciec Justynian zdołał połączyć wreszcie Sycylię z resztą naszych ziem oraz połączył tutaj poprzez zdobycie księstwa Chorwacji naszą Karniolę, czyli północne księstwo, które zawsze było odseparowane, nareszcie jest połączone, także teraz książę Lazaros będzie miał mniej troszkę władzy, troszkę musi się pilnować, bo władza cesarska Aleksandros głupia szara eminencja. No cóż, tak się zdarza.
Okej, przepraszam, już jestem. Już jestem. Poszedłem sobie odebrać kawusię, o której zapomniałem. Także mam, moi drodzy, kawkę, także możemy dzisiaj sobie siedzieć dość długo nawet. Zobaczymy, półtorej godzinki albo nawet dwie się zobaczy. Oczywiście uhonorowaliśmy zmarłego. A, pyszna kawa. I zaczynamy nasze rządy. O, przede wszystkim widzę, że nasz skarbiec bardzo cierpi. Nasz przychód jest mikroskopijny. Dlaczego on jest tylko plus 14? Co się dzieje? No faktycznie nie jesteśmy jakimś bogiem zarządzania. Czy nasza żona jest w ciąży? Fantastycznie, czyli szykuje nam się od razu pierwsze dziecko już na samym początku. I z tego co widzę, to lada moment, ponieważ są to już jej ostatnie miesiące ciąży. Więc zobaczymy, czy będzie chłopiec, czy też dziewczynka. Oczywiście mamy tutaj potężny sułtanat Asturii. No i dalej cesarstwo Umajjadów, które dalej istnieje. Pora odbić Cypr. O kurcze, kurcze, blaszka, faktycznie. Jest to taki plan. Nasz ojciec Justynian miał się za to zabrać, ale niestety no zmarł on ze stresu. Dość szybko. No a nasza żona, nie wiem czy pamiętacie, a jest w ciąży. Mała domena? 7 prowincji? To nie jest mała domena, z pewnością nie. A, wiem, już wiem jaki jest problem, tak. Tak, już mamy plus. A, dobra, jesteśmy już na plusie. Prawdopodobnie tutaj to, tak, to się zwiększyło na maksymalną objętość. Rodzi nam się córka, która obecnie będzie naszą dziedziczką tronu, także piszcie dla niej imię dla małej dziewczynki. <clears throat> Uuu, Teodora, podoba mi się. Niech będzie Teodora. Więc mamy tutaj Teodorę Demetrianos, obecnie naszą następczynię tronu. Przypominam, że jeszcze żadna kobieta nie była na tronie cesarskim. Czy ją ochrzcimy? Myślę, że możemy ją ochrzcić. I książę, znaczy właściwie władca Aleksandros jest dość stary, więc może on by się nie nadał. Natomiast tutaj ten Eurypides jak najbardziej pasuje. Jest to jeszcze dodatkowo Demetrianos. No, może garbaty, ale trudno. Trudno. No a potem ten Eurypides w sumie może zrobić karierę, bo w sumie ten Aleksandros za niedługo umrze i będzie potrzebny nowy.
Jakie tu jeszcze piękne imiona były? Hera, Oleksa. O, Kajkatosz. Witam Kajkatosza. Urydyka do minimum 9 domeny. No, ja tak bardzo nie chcę. Za to dostaliśmy wiadomość, że nasz krewniak, cesarz Alessandro II Lwie Serce, udało mu się nawrócić na ikonoklazm pewnego... To jest Hazar? Tak, pewnego Hazara, który posiada małe księstwo Perejasława, ale no udało mu się. Został on ochrzczony i w jego kraju panuje teraz ikonoklazm, który, jak widzicie, bardzo ładnie już rozlał się na praktycznie całą wschodnią część Europy i Azję daleką, jest w Persji, także ikonoklazm jest dość potężną religią bez wątpienia. Mimo wszystko chyba buddyzm jest większy, ale i tak widzę, że ikonoklazm rośnie w siłę i chyba nawet zdobywa przewagę obecnie nad sunnizmem, ponieważ z tego, co zauważyliście może, to władcy sunniccy od jakiegoś czasu już nie radzą sobie tak dobrze, już przestają dominować w Europie. Dzieje się to bardzo powoli, ale mam wrażenie, że wojna za wojną ikonoklazm coraz to bardziej rośnie w siłę. Tak. No przykładem problemów jest na przykład rebeliancki katolik, który się właśnie zbuntował przeciwko Umajadom. To jest ciekawe. Myślę, że to jest ciekawe. Mamy również bardzo dużo pieniędzy, ponieważ nasz ojciec Justynian zbierał te pieniądze, żeby utrzymać okręty, aby mógł później zaatakować Cypr. Tymczasem niejaki Filaretos zostaje uznany za błogosławionego. Świetnie. No to reform nie będzie. Nie, no zobaczymy, zobaczymy na spokojnie. Katolicyzm istnieje, istnieje, ale jest bardzo słaby. Jak tam Bizancjum? O! Cesarz poprzysiągł celibat, więc gdyby jego syn zmarł, to by było ciekawie. Ale jego następca tronu, przynajmniej syn cesarza przynajmniej. Pakt o nieagresji nie.
Okej. Wcześniej było, że cynizm naszemu władcy przynosi troszkę więcej sławy. Co robi Bułgaria? Jestem ciekaw. Póki co zbierzemy, musimy troszkę ustabilizować nasze rządy. Drużyna cesarska musi się uzupełnić, ponieważ no, była ona dość mocno uzupełniona. I myślę, że kiedy to nastąpi, troszkę bardziej ustabilizujemy nasze rządy. Czy wasale mają o nas jakieś negatywne opinie? To jest dość istotne. A nie. Najmniejszą ma Perseusz, czyli nasz kuzyn, ale... O, no tak, dobra, z tego co widzę. Dlatego, że jest on... No tak, dlatego, że ma on roszczenia do tronu. Okej. No poza tym te krótkie panowanie nie jest aż tak wielkie. Tak dużą karę nam nie sprawuje. Witam Flokiego, cześć Floki. Ja sobie oglądam Wikingów, także Floki tam jest. Się podziewa gdzieś. Dorotea ma roszczenie na Samos, na wioskę te Was, tak? Nie, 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 nie będziemy tego atakować. To jest strata czasu. Mamy roszczenie do Damaszku, co ciekawe. Ponieważ nasz wasal prawdopodobnie ma jakieś śmieszne roszczenia, prawda? Ty masz na pewno. Nie, kto ma? Tu mamy. Nie, ty też nie. Ty. Lukas Sedessy. Chyba. Nie. Nie wiem, skąd mamy te roszczenia do Damaszku, prawdę mówiąc. O Boże, dowiedzieliśmy się, że niejaki książę Marino, czy ja go już gdzieś nie widziałem, zbiera ludzi, żeby nas zaatakować. O. Masz tereny Jugosławii? No mam tereny Jugosławii, nawet dość spore. Umajadzi zmienili kolory. No zmienili. Dlatego, że teraz ich głównym tytułem jest Cesarstwo Kanemboru, czyli cesarstwo T. I stąd ten kolorek. Na którym już sezonie jesteś? Jestem na sezonie 5, odcinku 15. Dzisiaj rano obejrzałem odcinek 15. Pod tytułem Piekło. Także tak. Wiem, że mam to ustawione, ale ja to już ustawiłem poprawnie, tylko czasem YouTube się na tyle baguje, że jeszcze pokazuje starą grę, więc to nie jest moja wina. To YouTube nie ogarnie tego, że zmieniłem grę. I pokazuje zło, także nie wincie mnie. Okej? Naszej siostrze, to jest moja najstarsza siostra. Nie, najstarsza jest Sybilla. Naszej najmłodszej siostrze bardzo szybko, bo ona ma 17 lat dopiero, ale rodzi się... Aha, Benkart. Dobra, jak nazywamy Benkarta? Niech będzie. Tak więc piszcie, jak się Benkart będzie nazywał.
Niewiele cię ominęło, Anteloni. Niewiele. No Islandia, no, tak. No nic w sumie. Tak samo. Tak samo jak od 150, od początku gry. Nic się nie zmieniło. Dobra, co my tu mamy? Asklepios, aha. Hera, losuj. Witam Szymona. Witam Urona Durandona. Durandon. Skąd był Durandon? A, pamiętam, kojarzę to nazwisko, ale nie wiem skąd. Zeznajcie najmłodszej męża. Priscilla, Priscilla. Kirke. O, podoba mi się Kirke. Niech będzie Kirke. Także Kirke niech będzie. Okej, wykradliśmy technologię. Całe szczęście. Co? O, z księciem Świętego Cesarstwa Korę wydać. O, fantastycznie. Problem rozwiązał się sam, jak widzicie. Problem rozwiązał się sam. No i super. A tymczasem syn się rodzi... Dlaczego jakiemuś Pamfiliosowi? Kto to jest w ogóle? I dlaczego ja muszę o tym decydować? Justynian. Dobra, niech będzie. No to już pozwólcie, że już to przeklikam. Got. No właśnie tak mi się wydawało, że Durandon jest z Gota, ale nie pamiętam, kto był w Durandonach. O. Wiem, kto to był Durandon. To była dynastia, która rządziła w krainach burzy przed podbojem Aegona. Tak, to byli chyba Durandonowie, tak mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Napisz Uron, czy mam rację. Islandia to taka Szwajcaria tej rozgrywki. No, zgadza się. W ogóle co tam w Szwajcarii? Ha! A. No Afryka. No dobra. No dobra. Czyli bez zmian, bez zmian. Nic, co by mnie nie dziwiło w tej rozgrywce. Bizancjum utraciło Sardynię? Tak! O kurczę, to ciekawe. Tak, faktycznie. Tak mi się wydaje przynajmniej. To spora strata. No to mamy państwo Sardynii, Korsyki. Aczkolwiek nie wiem, czy będziemy się mieszać do ich spraw. Myślę, że nie póki co. To już jest chyba ziemia zbyt daleko na zachodzie.
Zbyt daleko. A, miałem rację z tymi Durandonami. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Dobrze, dobrze. Idziemy, moi drodzy, chyba... Co tu jest? Aha, szpital w Akce. Dobrze, rozwińmy to. Aha, i teraz możemy powiedzieć dlaczego. Skąd ten dar? Z państwa, robi to dla ludzi. Myślę, że nasz władca dyplomatycznie, chcąc poprawić swoją reputację, powiedziałby właśnie opcję numer 3, czyli że robi to dla ludzi. I przez to stał się on przy okazji osobą pokorną. Okej. Niech będzie. Dobra. Zobaczmy troszkę, jak się ma sytuacja z tym Cyprem. Okej, władcą jest Umajad, Sułtan Fadl niejaki. No i co prawda my mamy bardzo dużo wojska. Wow, ale nam wojsko wzrosło możliwości. Świetnie. Aczkolwiek, no może nas to troszkę ta wojna ekonomicznie dobić. Dlatego też postaramy się to zrobić jak najlepiej. Ale myślę, że mamy 5000, więc utrzymanie okrętów przez około, może nawet kilka lat byłoby, powinno się odbić bez problemu. Okay, także myślę, że możemy zaczynać. Wypowiemy świętą wojnę o Cypr. 11 listopad 1327. I będziemy się właśnie bić o Cypr. Więc wypowiadamy wojnę. I zbieramy całe nasze wojsko, ile tylko możemy. Dobrze. Postarajmy się teraz pogrupować to wojsko. Wojsko stąd, z tej Grecji właściwej, że tak powiem, 25 tysięcy, to będą siły, które ruszą na Cypr. Bezpośrednio. Dołączą do nich Kreteńczycy potem. Czyli łącznie powinniśmy mieć 25 tysięcy plus 2600, no to tak w zaokrągleniu około 290 statków potrzebujemy, mniej więcej. Ta armia dołączy w Azji Mniejszej, te armie się połączą i będą tu stacjonować. Armie z północnej części cesarstwa będą blokować, będą miały za zadanie się bronić. Dobra, witam, przepraszam. O Jezus, co się dzieje? No witam, witam. Witam, Kauma się rozpad Grecji wpis dużo. No to kurde, trzeba oglądać wcześniejsze streamy, to by się wiedziało, co się dzieje. A, i oczywiście jeszcze wojska z Włoch też dołączą. Dobra, i powinno być ogarnięte. Teraz okręty.
Nasze okręty. Mamy 275, czyli to dalej za mało. Okej. Zwołajmy te okręty. Może tak nie będziemy aż tak siebie narażać, że tak powiem, na utrzymanie tych okrętów. Więc weźmy sobie tylko stąd i z Akki. I dodatkowo od naszych największych wasali pożyczymy okręty. To jest od Sycylii. O! Ej, a jak pożyczę, to nie będę musiał ich otrzymywać, tak mi się wydaje, od wasali. To jest chyba bez utrzymania, tak? Tak mi się wydaje. No bo 52 tysiące. Dawno mnie na streamie z CK nie było. No widzisz. No widzisz. Hańba. Hańba ci, Maurice. Chyba tego nie potrzebujemy oczywiście. A to jest moje? Tak, Hum faktycznie należało do mnie. Dobra, widzę, że tutaj jacyś najeźdźcy jeszcze nas okrążają bardzo uprzejmie, więc musimy przejść bokiem. Zawsze coś. Zarobiony jestem dzisiaj. Pergole. O kurczę, blaszka. No to skoro jeśli tak stawiasz sprawę, no to rozumiem. Kurczę, mam lekko zatkany nos. Ajajaj. Dobra, zbieramy te wojska. Tutaj dołączają. Ok, powinno być bez przeszkód póki co. Afryka może nadchodzić od północy mimo wszystko, ale też zarówno od południa, więc nie wiadomo. Tymczasem nasza matka umiera. O kurczę. Niedobrze. Jeszcze tu mamy wojsko. Dobrze, chodźmy. Co się dzieje? O, nasz władca najwyraźniej przebywa w klasztorze obecnie i no próbuje tam klasztornego wina, które bardzo mu smakuje. O, i może on stwierdzić, że będzie częściej odwiedzał ten klasztor, bądź też podziękować. Nasz władca jest pokorny, jest hojny, cyniczny, towarzyski. No to myślę, że stwierdzi, że może będzie to odwiedzać nieco częściej, ale nie wpłynęło to na jego charakter. Nie stał się przez to pijakiem. Co ciekawe. O! Overbucklerian. No, ty się bijesz. Dobra, najwyraźniej Anatolia po prostu poszerza swoje wpływy na wschód jak tylko się da, ponieważ wypowiada kolejną wojnę Trebizondowi. Wow, Trebizond się musi bić. 17 tysięcy wojska, a sam mój jeden wasal ma 40. O kurcze. Jak widać, Anatolia jest bardzo potężna. Jak wygląda nasz skarbiec? Jest bardzo dobrze. Aha, bo pożyczamy okręty od Sycylii. Dobra, kurczę, nie wiedziałem, że tak się da. Dobra, podzielmy naszą armię na pół i ruszajmy tą drugą połową. Weźmy tą armię póki co najlepszych generałów, tak żeby ta bitwa obyła się z jak najmniejszymi stratami.
Nasz władca tutaj osobiście dowodzi? Nasz władca ma jeden w dowodzeniu. Nie, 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 nie. Mój piękny, ty nie będziesz walczyć. Nie nadajesz się do walki. W ogóle. Okej. Zbierzmy nasze wojska. Tak, tutaj właśnie rusza Afryka. Dobra, więc przenieśmy naszych generałów tutaj. Ponieważ gdzieś tutaj w Anatolii będziemy musieli stoczyć z nimi bitwę. Oni ruszają do Smyrny, kurczę. Troszkę mnie oszukali. Ale oni i tak nie mają jak się udać na ten Cypr. O, właśnie. Zapomniałem jeszcze o tym niejakim Marino, który z 30 tysiącami wojsk zmierza do nas. Ten wasal to trochę niebezpieczny, no to prawda. Ale się nie buntuje póki co. Też trzeba pamiętać, że to jest forma wicekrólestwa, więc viceroyalties, więc tutaj mamy większą władzę nad tym wasalem. On po śmierci nie dziedziczy tytułu jego dziedzic, więc jesteśmy troszkę bardziej bezpieczni z tej strony. Ale w sumie tylko troszkę. Ale to prawda. Jestem ciekaw, co by było, gdyby wybuchł jakiś wielki, wielki bunt wasali. Tymczasem armia afrykańska się wycofała gdzieś. My opiekujemy się Teodorą. Nasz władca jest towarzyski, więc może niech się nią zaopiekuje. I stał się przez to osobą dobrą najwyraźniej. Okej. O. Więc Teodora prawdopodobnie jest córeczką tatusia. Można